Witam Cię bardzo serdecznie. Poniedziałek, osiemnasta trzydzieści, kolejny warsztat rękodzieła. Dzisiaj zapraszam Cię na szydełkowe kwiaty. Temat jak najbardziej aktualny, choć po raz pierwszy, kiedy prowadziłam go na żywo w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to był taki przebłysk wiosny. Wszyscy spragnieni zieleni i kwitnących kwiatów. Zaspokajaliśmy tą potrzebę, dziergając je samodzielnie z, przy pomocy włóczki i szydełka. Zachęcam Cię na ten temat, ponieważ jest stosunkowo nietrudny. Bardzo łatwo takie kwiaty zrobić nawet z końcówek włóczki, jakichś resztek materiałów, które gdzieś tam znajdujemy, a lato to taki czas, który sprzyja dzierganiu choćby na wakacyjnym kocyku albo gdzieś tam w ramach przerw między górską wędrówką. Zachęcam Cię bardzo serdecznie do odtworzenia tego nagrania. Tradycyjnie co poniedziałek o osiemnastej trzydzieści w sezonie, czyli przed wakacjami, spotykaliśmy się na żywo, natomiast dzisiaj zachęcam Cię do odtworzenia jednego z tych nagrań właśnie tematu szydełkowe kwiaty. Wszystko, czego potrzebujesz, prawdopodobnie masz szydełko, resztka włóczki i możesz działać. Temat wcale nie jest trudny, choć wychodzi bardzo spektakularnie. Zachęcam Cię do tego, aby poeksperymentować. Do zobaczenia na kolejnych warsztatach.